Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Szczęść Boże, dzień dobry. Zaczynamy od razu naszą wspólną modlitwę. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pan z wami. Zaśpiewamy dzisiaj na początku pieśń Chcę wywyższać imię Twe. To jest pieśń uwielbienia, ale myślę, że ona dobrze nas nastroi do słuchania dzisiejszej Ewangelii. Chcę wywyższać imię Twe, chcę zaśpiewać Tobie chwałę. Panie, dziś raduję się, bo przyszedłeś, by mnie zbawić. Z nieba zstąpiłeś i chcesz prowadzić mnie, na krzyżu zmarłeś, by mój zapłacić dług. Z grobu wstałeś i dziś nieba królem jesteś Ty. Chcę wywyższać imię Twe. Z nieba zstąpiłeś i chcesz prowadzić mnie, na krzyżu zmarłeś, by mój zapłacić dług. Z grobu wstałeś i dziś nieba królem jesteś Ty. Chcę wywyższać imię Twe. Chcę wywyższać imię Twe. Chcę zaśpiewać Tobie chwałę. Panie, dziś raduję się, bo przyszedłeś, by mnie zbawić. Z nieba zstąpiłeś i chcesz prowadzić mnie, na krzyżu zmarłeś, by mój zapłacić dług. Z grobu wstałeś i dziś nieba królem jesteś Ty. Chcę wywyższać imię Twe. Posłuchajmy zatem dzisiejszej Ewangelii, ale wcześniej jeszcze poprośmy o pomoc Ducha Świętego. Módlmy się.
Wszechmogący wieczny Boże, bądź błogosławiony za Twojego Syna, który przyszedł na świat, aby dać nam nowe życie, aby dać nam życie ukryte w Tobie, ukryte w Bogu, ukryte i gotowe do życia wiecznego. Bądź błogosławiony, Panie, za naszą historię, w której się objawiasz w naszej ślepocie, w naszej głupocie. Chcesz nas zbawić, chcesz nas wywyższyć. Poślij Twojego Ducha Świętego. Niech On nas dzisiaj umacnia, niech On nas prowadzi, niech On da głębokie zrozumienie tego słowa przez Chrystusa Pana naszego. Z Ewangelii według świętego Mateusza. Gdy Jezus odchodził stamtąd, ruszyli za nim dwaj niewidomi, którzy wołali głośno: Ulituj się nad nami, synu Dawida. Gdy wszedł do domu, niewidomi przystąpili do niego, a Jezus ich zapytał: Wierzycie, że mogę to uczynić? Oni odpowiedzieli mu: Tak, Panie. Wtedy dotknął ich oczu, mówiąc: Według wiary waszej niech wam się stanie. I otworzyły się ich oczy. A Jezus surowo im przykazał: Uważajcie, niech się nikt o tym nie dowie. Oni jednak, skoro tylko wyszli, roznieśli wieść o nim po całej tamtejszej okolicy. Oto słowo Pańskie. Chciałbym zwrócić uwagę na takie trzy ważne rzeczy, które ja wyczytałem w tej Ewangelii. Przede wszystkim może biorąc pod uwagę pierwsze czytanie, które pokazuje nam, że kiedy przyjdzie Pan, kiedy przyjdzie Mesjasz, kiedy przyjdzie Zbawiciel, to On właśnie między innymi otworzy oczy niewidomych. To możemy właśnie skupić się na tych dwóch niewidomych, którzy mówią o nas, mówią o naszej sytuacji, mówią o tym, że to my jesteśmy tacy. My jesteśmy niewidomi. Zresztą jest pewna Ewangelia u Jana, kiedy Jezus uzdrawia niewidomego od urodzenia i później mówi, że przyszedłem po to, aby niewidomym przywrócić wzrok, a żeby z kolei ci, którzy widzą, stali się niewidomi. I wtedy faryzeusze, którzy z taką ironią tego słuchali, mówią, czy i my jesteśmy może niewidomi? To Jezus mówi, gdybyście byli niewidomi, nie mielibyście grzechu. Ale ponieważ mówicie widzimy, nasz grzech, wasz grzech trwa nadal. I to pokazuje nam, że jest ważne, żebyśmy uznali się wobec Pana Boga jako niewidomi. W jakim sensie? Kiedy przygotowywałem się do tego słowa, to znalazłem taki krótki fragment Psalmu sto dziewiętnastego, który mówi: otwórz moje oczy na abym podziwiał Twoje prawo. Tak naprawdę w oryginale jest napisane, że otwórz moje oczy, abym zobaczył cuda Twojego prawa. Cudowność, może tak. Otwórz moje oczy, abym zobaczył cudowność Twojego prawa. I myślę, że to jest pokazanie, czym, co to znaczy widzieć, a co znaczy być niewidomym. Tych dwóch mężczyzn, którzy zostali dzisiaj uzdrowieni, byli, na pewno byli Żydami i doskonale znali prawo. Znali prawo, być może go nawet przestrzegali, ale nie widzieli w tym prawie niczego cudownego, niczego wspaniałego. Tylko być może widzieli w prawie pewne przepisy, które obciążają, pewien ciężar, który trzeba nieść. I być może to uczyniło ich też właśnie niewidomymi, że żyli troszeczkę tak, jak to się mówi, na oślep. Nie? Zobaczcie, my jesteśmy jako katolicy też przyzwyczajeni do tego, że są pewne przepisy, jest pewne prawo. Dane prawo przez Boga, dziesięć przykazań, potem mamy przykazania kościelne. I często, kiedy słyszymy o prawie, o przykazaniach, to nam się zawsze kojarzy z takim czymś: nie rób, nie wolno, musisz, jak tego nie zrobisz, to będzie źle, to się Pan Bóg zdenerwuje, ześle ci za karę jakąś chorobę. My często tak podchodzimy do prawa. Pamiętaj, aby dzień święty święcić. Trzeba iść na mszę do kościoła. No, idę dlatego, że trzeba, no bo tak jest powiedziane, że trzeba. Ja z tej mszy niczego nie rozumiem, ona mnie nudzi, ona mnie nuży, no ale przecież co powiedzą dzieci? Skoro nie pójdę, no to potem to będzie zły przykład dla dzieci, no więc muszę iść. I tak dalej, i tak dalej. No i teraz pierwsza rzecz jest taka, że Słowo Boże mówi: otwórz mi, Panie, oczy na cudowność Twojego prawa. I to jest ta, to, co robi Chrystus w nas, jeżeli Go o to prosimy. Że On pokazuje nam, że prawo, które On przynosi, to nie jest żadne prawo takie na zasadzie przepisów, które musimy spełnić, tylko że to jest coś cudownego, że w prawie wyraża się miłość Pana Boga. Że człowiek, który zaczyna wypełniać prawo, to on jest zanurzony w miłości Chrystusa. Tak jak niektórzy mówią, celibat to jest ofiara, którą trzeba złożyć. Mam nadzieję, że to się kiedyś zmieni, niektórzy mówią. A niektórzy mówią, no dobrze, ale to przynajmniej niech to będzie moja ofiara dla Pana, że ja składam Mu ofiarę, cierpię jak pies, ale tak bardzo Cię kocham, Panie, że Ci daję, składam Ci ofiarę, która mnie męczy, która mnie obciąża, która mnie ciągnie ku ziemi. Często tak przeżywamy. Nie? Może tak Twoje małżeństwo, ofiara. Mój mąż jest złym, złym człowiekiem, pije, ale ja niosę tę ofiarę dla Ciebie, Panie. I to przeżywamy wszystko na zasadzie właśnie ofiary.
A otwórz, Panie, mi oczy, bym podziwiał Twoje prawo, bym zobaczył doskonałość, zobaczył cudowność, zobaczył miłość w Twoim prawie. Że ja mogę wypełniać różne przepisy nie moją mocą, tylko mocą Chrystusa i to będzie dla mnie piękne. Że ja mogę przeżywać mój celibat jako coś pięknego, dobrego. Że ja oddaję Panu Bogu siebie, ale nie na zasadzie ofiary, tylko tak naprawdę to ja przyjmuję tylko łaskę Chrystusa i odpowiadam na nią w takiej formie życia, do jakiej jestem powołany. Nie? To jest to. To jest jedna z tych rzeczy ważnych. Teraz pytanie, jak to zrobić? Zobaczcie, druga rzecz, ci niewidomi idą za Chrystusem i wołają. Chrystus milczy. On nie chce ich uzdrowić publicznie. Być może dlatego, że to jest tak intymna rzecz, otworzyć komuś oczy, że Chrystus nie chciał, żeby to wszyscy widzieli. Być może On chciał, żeby to się wydarzyło w intymności z nimi. No i dlatego ich zaprasza do tej intymności. Oni dopiero po wejściu do domu, do domu Jezusa, dopiero tam wchodzą z Nim w dialog. A właściwie tam dopiero Jezus się odzywa do nich i mówi, czy wierzycie, że mogę to uczynić? Czyli tutaj chodzi o pewną intymność, że kiedy Chrystus, kiedy ty się zbliżasz do Chrystusa i na przykład zaczynasz do Niego wołać, to na początku się wydaje, że On cię w ogóle nie słyszy. Może to jest taka, takie twoje doświadczenie też, że chciałeś się modlić, prosiłeś Pana Boga o coś, ale ciągle był jakiś opór, nie czułeś, że w ogóle Bóg cię słucha, dałeś sobie spokój, a nic się nie dzieje, no to pomodliłem się, odmówiłem różaniec, nic się nie dzieje, dobra, to znaczy, że nie działa. Natomiast oni są wytrwali i po pewnym czasie wchodzą do domu Jezusa, czyli wchodzą z Nim w intymność. I rzeczywiście jest tak, że jeżeli wytrwale się modlisz, to przyjdzie taki moment, kiedy czujesz, że jesteś z Panem Bogiem online. Tak to teraz ujmę. Czujesz, że działa, czujesz, że jest. Że teraz wszedłeś z Nim w dialog, jesteś z Nim w intymności. Ja każdemu z was i sobie samemu życzę, żeby w tym adwencie mieć takie doświadczenie, żeby naprawdę spotkać Chrystusa na modlitwie, w tej intymności z Nim, w której On dokonuje największych cudów w naszym życiu. No i trzecia rzecz, też bardzo ważna. Oni na początku mówią do Niego synu Dawida, ulituj się nad nami. Ten tytuł syn Dawida był znany, szczególnie w Ewangelii Mateusza jest on bardzo często podkreślany, bo było jasne, że Mesjasz ma być potomkiem Dawida. To było oczywiste. Zresztą na początku Ewangelii Mateusza jest rodowód Jezusa, no i jest powiedziane rodowód Jezusa Chrystusa, syna Dawida, żeby pokazać, że Jezus naprawdę pochodzi od Dawida. Z tym, że kiedy oni mówią do Niego synu Dawida, to tak naprawdę widzą w nim tylko człowieka. Oczywiście Mesjasza posłanego przez Boga, ale tylko człowieka. Oni idą za nim I w pewnym momencie on ich pyta, czy wierzycie, że mam moc to uczynić? I teraz pytanie, czy jakiś człowiek może sobie przypisać prawo do, do powiedzenia, czy wierzycie, że ja mogę, że ja mogę otworzyć wam oczy? Czy jakikolwiek człowiek ma prawo tak powiedzieć? No tylko jakiś szarlatan, tylko jakiś magik, cudotwórca, prawda? Może powiedzieć, ja wam otworzę oczy. No chyba, że ten ktoś jest Bogiem. Tak jak Chrystus. To wtedy ma prawo powiedzieć, czy wierzycie, że ja mam moc otworzyć wasze oczy? Że ja mam moc to uczynić? I oni wtedy mówią do Niego, tak, Panie. Oni w tym momencie już nie mówią do Niego synu Dawida, tylko mówią Panie. Używają tego słowa, którym Żydzi określają Boga. Oni uznają, że Chrystus jest Bogiem. To znaczy, możemy w ten sposób to zrozumieć. Na ile oni to potem zrozumieli, a na ile to była jakaś inspiracja Ducha Świętego, to tego nie wiemy. Nie wiemy, na ile oni zrozumieli, że Jezus jest naprawdę istotowo Synem Bożym, Bogiem i człowiekiem jednocześnie, ale fakty są takie, że tak go nazwali. Czyli przeszli z tej wiary, że to jest Mesjasz człowiek, do tego, że no właśnie, może on jest naprawdę Bogiem. Może właśnie po to była ta intymność, bo żeby wyznać, że Chrystus jest Bogiem, to potrzebujesz pewnej intymności z Nim. I myślę, że to jest bardzo istotne, dlatego że wtedy Jezus mówi, według waszej wiary niech wam się stanie. Skoro wy wierzycie, że ja jestem Bogiem, to proszę bardzo, teraz niech się wam dzieje. I myślę, że ten Adwent chce nas doprowadzić właśnie też do tego, żebyśmy odkryli, kim jest Jezus Chrystus. Że Chrystus nie jest tylko dobrym człowiekiem, który żył kiedyś na świecie, który ewentualnie zmartwychwstał, może żyje teraz, ale tak naprawdę jest pewnym wzorem dla nas do naśladowania, że mamy za nim iść, mamy robić tak jak On. To jest wszystko jeszcze za mało. Mamy uwierzyć w to, że Chrystus jest Bogiem, to znaczy tym, który ma moc, tym, który ma władzę. Nie tylko tym, który mówi tak i tak masz żyć, tylko tym, który ma władzę, żeby uczynić ciebie dzieckiem Bożym. Wszyscy, którzy uwierzyli, przyjęli Słowo, mówi święty Jan, to to Słowo dało im moc, dało im władzę, żeby się stali dziećmi Bożymi. Czyli jeżeli ty naprawdę wierzysz, że Chrystus jest Panem, który jest zmartwychwstałym Królem, który ma moc nad twoimi grzechami, który ma moc zaprowadzić sprawiedliwość na świecie, wtedy, kiedy będzie, będzie chciał, że ma moc dać tobie swoją naturę, że ma moc wyciągnąć ciebie ze zła, które cię zniewala. Jeżeli ty w to uwierzysz, to wtedy to się dzieje.
Zobaczcie, do tego nas ten adwent chce zapraszać, żebyśmy jeszcze raz uznali po pierwsze naszą własną ślepotę, że nie widzimy miłości Pana Boga do nas. Po drugie, uwierzyli, że tylko kiedy wejdziemy w intymność z Chrystusem, to On może tę ślepotę uleczyć. I po trzecie, jeżeli uwierzymy, że ten, który przychodzi do nas, jest prawdziwym Bogiem, który ma moc nad wszystkim. Tego życzę sobie i wam. I o to prośmy teraz Pana Boga. Módlmy się. Wszechmogący Boże, dziękujemy Tobie za Twoje słowo, za Twojego Syna, który stał się dla nas człowiekiem, który jest Bogiem i człowiekiem jednocześnie i ma moc pokonać w nas zło, ma moc wyrywać nas z naszych grzechów, ma moc przywrócić nam wzrok. Prosimy Ciebie, otwórz nam oczy, byśmy mogli podziwiać cudowność Twojego prawa, cudowność Twojej woli. I prosimy Ciebie też za ludzi, którzy nie widzą dzisiaj, którzy może są pogrążeni w, w, w ciemnościach, w grzechach, aby i oni mogli spotkać Ciebie, doświadczyć Twojego dotknięcia, Twojego uzdrowienia. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Pozdrawiam was serdecznie i życzę dobrego, świętego dnia.